Piłkarze Chemika Police rozegrali 14. kolejkę Kipsta czwartej ligi. Na własnym boisku zmierzyli się z prowadzącą w tym sezonie Flotą Świnoujście. W sobotę 29 października na Stadionie Miejskim przy ulicy Siedleckiej w Policach policcy piłkarze zmierzyli się z drużyną ze Świnoujścia. Początek spotkania należał zdecydowanie do Floty, która rzuciła się do ataków i mogła już w pierwszych minutach wyjść na prowadzenie. W polu karnym zawodnik Chemika faulował jednego z napastników Floty. Z minuty na minutę to jednak zawodnicy Chemika coraz bardziej zaczęli dochodzić do głosu. Stworzyli sobie dwie doskonałe okazje do zdobycia bramki. Jednak dwukrotnie górą był bramkarz Wyspiarzy, który pewnie obronił strzały Policzan. Po przerwie mecz się wyrównał i aż do 70. minuty utrzymywał się bezbramkowy remis. Wtedy po wrzucie z autu na wysokości pola karnego piłka trafiła do niepilnowanego zawodnika drużyny gości, a ten z najbliższej odległości wbił piłkę do bramki gospodarzy. W ostatnich minutach meczu mogło dojść do wyrównania wyniku. Policzanie do końca próbowali nadrobić straconą bramkę. W ostatniej akcji po szybkiej kontrze Flota zdobyła drugą bramkę i zaraz potem sędzia zakończył spotkanie. Mecz zakończył się wynikiem 2-0 dla drużyny ze Świnoujścia.